Cześć, cześć, witam wszystkich, witam moi drodzy. Przyszła do mnie paczka. Tak się domyślam, co to jest generalnie, bo <clears throat> dosyć spora i ciężka. <clears throat> Wygląda między innymi... O kurde, cholera. Wygląda między innymi tak. Niestety sprzedający tutaj napisał, kurde, prawdopodobnie nie rzucać. Nie wiem, czy to widać. A jakiś mądry urzędnik przykleił naklejkę na nie. No i wychodzi na to, że rzucać. Więc mam nadzieję, że nikt tego nie potraktował dosłownie i po prostu tą paczką nie rzucał. To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że to jest właściwie pierwszy przypadek, kiedy ja kupiłem coś, jeżeli to jest oczywiście to, o czym myślę, płacąc za to z góry, no bo to nie było na Allegro, płacąc za to z góry i nie mając jakby gwarancji, że działa. To znaczy mam informację, że po włączeniu pali się dioda, natomiast z uwagi na to, że osoba, która mi to sprzedawała, nie miała jak tego podłączyć do telewizora, czy nie miała jakiegoś kabla, czy coś tam, no to oczywiście jest ryzyko, że to coś nie działa. No ale wziąłem to jakby wziąłem to ryzyko na siebie i zdecydowałem się mimo wszystko to coś kupić, chociaż odległość między miejscem, gdzie mieszkam, a miejscem zamieszkania sprzedającego to jest jakieś 60 km, więc spokojnie mogłem pojechać i to sprawdzić, natomiast niestety miałem mało czasu. Ostatnie 2 dni byłem na wyjeździe i właściwie wróciłem przed chwilą. Odebrałem to z paczkomatu i <clears throat> no i jest, tak. Mam nadzieję, że będzie działać, zobaczymy. No dobra, no to można powiedzieć, życzcie mi szczęścia, tak? Zobaczmy, gdzie tu jest to. O, tu jest napisane z drugiej strony nie rzucać. Nie wiem, czy to widać. A z tej strony jest napisane rzucać. Więc skoro każą rzucać, to można rzucać, tak? Generalnie. No, jest to dość solidnie zapakowane. Powiedziałbym nawet, że bardzo solidnie.
Okej. A, jednak to nie jest z tej strony. Dobra. To nie, zaraz, jak się do tego dostać? Chyba z tej strony. O Jezu. Tak jakbyście mnie, kurde, widzieli. Dobrze z tą paczką. A, może ja się odsunę. Bo właściwie... Kurde. Zaraz, to jest spód. To jest góra. Tylko że na tej górze na środku nie ma... A, dobra. Okej, dobra. Jakieś dziwne pudełko, wam powiem. No, nie wiem, tak się przesunę, może będzie widać lepiej. A, chyba lepiej będzie. Dobra, no zapakowane jest bardzo, bardzo dobrze. Tu widać, że jest super zabezpieczone przed jakimiś ewentualnie właśnie próbami rzucania. Dobra. I co mamy? Na pierwszym planie mamy magnetofon CA12. No wiadomo, wszyscy to znają, to nie jest jakby nic tutaj nadzwyczajnego. Trochę ubrudzony, no ale to jest kwestia jakby wyczyszczenia tylko, tak? I właściwie to już mam chyba, to już będzie czwarty. <clears throat> Nie, trzeci do serii XE, a piąty ogólnie, bo mam jeszcze dwa magnetofony 1010 do serii XL. Dobra. Ok. Tu mamy dość ciężki zasilacz. Mam nadzieję, że jak nie będzie działać, słuchajcie, no to wtedy będę myślał, co z tym zrobić, tak? Znaczy, jak naprawić, bo jak rozmawiałem z zamawiającym, powiedziałem, że no jeżeli się okaże, że nie działa, to oczywiście nie będę tego zwracał, bo biorę to ryzyko na siebie. Tutaj mamy zasilacz, więc już wiecie, że pewnie w środku jest komputer. Tylko pytanie jaki? Komputer jest taki, którego ja jeszcze nie mam w swojej kolekcji, a więc mam 65, jakby mówiąc o komputerach 8-bitowych, no to mam oczywiście 800 XL, mam 65 XE i mam 130 XE. No i jeszcze jakiegoś brakuje, tak? To znaczy właściwie więcej niż jeden model był jeszcze 8-bitowy, ale taki najbardziej popularny, no to jakby z serii XE, no to wszyscy wiemy, tak? I to jest właśnie to, co kupiłem. A, jeszcze mamy tutaj, zanim wyjmę ten komputer, Mamy tutaj parę kaset. Słuchajcie, i to takich kaset właśnie starych. Jakby z tymi wkładkami Atari. Zobaczcie. O, tak. O, tak to wygląda. Fajnie. Dobra. Superancko. Dobra, no i teraz jakby gość specjalny, czyli zawartość główna tejże paczki. <clears throat> To jest, moi drodzy, komputer. Czyli ciutka obudowa ubrudzona, ale to też nie jest jakby... Czyli Atari 800, 800XE, którego mi brakuje w kolekcji. Wezmę pod światło. No. Na tutaj, gdzie mamy logo, jest jeszcze naklejona folia. Także do tej pory nie została zerwana. Obudowa nie jest w ogóle zniszczona. Poza tym, że jest po prostu brudna. Tylko że to jest taki brud, słuchajcie, który normalnie można wodą zmyć, bo to widać, że jest po prostu brudne, zakurzone, tak. A więc <clears throat> mamy magnetofon CA12. Na magnetofonie też jest jeszcze folia. O kurde, na tym, dobra, mamy. Ok, słuchajcie, to ja teraz wezmę ten aparat i wam pokażę, jak to wygląda. A później no, zaraz po prostu podłączę i zobaczymy, czy działa, i dokleję ten kawałek do tego filmu, tak żebyście mogli to od razu zobaczyć. Po prostu wam pokażę, co ja tutaj kupiłem. Mam kabel od mikrofonu. Czyli mamy tak. Magnetofon CA12, komputer Atari 800XE. Tak, no i kilka, oczywiście zasilacz, tak, i kilka kaset oryginalnych, znaczy oryginalnych, no. Oryginalnych z tamtego okresu, tak. <clears throat> Z wkładkami Atari, czyli 4 kasety i w opakowaniu i dwie bez. No dobrze, moi drodzy, to spróbujmy to podłączyć <laughs> i zobaczymy, czy to działa. Do zobaczenia za chwilę.
No witam ponownie. Podłączyłem już komputer tutaj do monitora, tak szybciutko. Na razie jest wyłączony. Nie sprawdzam tego magnetofonu, bo właściwie nawet jeżeli nie będzie działał, to ja mam jeszcze kilka innych, więc ale mam nadzieję, że działa. Proszę bardzo, zobaczcie, tu jest Atari 800XE, tak? Czyli to jest ten model, który kupiłem. Pewnie widać jeszcze, że on ma folię. <clears throat> Podłączyłem do niego S-Drive Maxa. No i zobaczmy. Klikamy. A, i joystick oczywiście. Wrzucimy jakąś grę tak na szybko i... Dobra, dioda się zapaliła. Tu jest zasilanie. No i wychodzi na to, że komputer jest sprawny. To znaczy, no sprawny. No. Zobaczymy. Spróbujemy. Ja tak już teraz z komórki nagrywam. Na szybko, żeby wam tylko pokazać. Weźmy tam jakieś moje gry z takich nowszych. Nie pamiętam. Nie wiem, boss. Dobra. I lecimy i patrzymy, tak? O, boot error. Nie wiem, co to jest, czy coś tam się... Coś się nie chciało wgrać. Dobra, jeszcze raz. <clears throat> Tak, bo wiecie co, niektóre to są nowe gry, niektóre z nich są pod 130XE, więc mogą nie działać. Dobra, teraz zobaczmy to. Nie pamiętam, o dobra, nie pamiętam, które z tych gier są pod 130, a które pod 65XE. No oczywiście te wymagające rozszerzonej pamięci nie będą działały na 800XE, no ale widać, że tu nam się pięknie wgrało. Czyli komputer no, na razie jest sprawny. Tak? O! Co to jest? To jest Tetris, tak? Dobra. O kurde. No dobra, wrzućmy jeszcze coś. Czyli czasami ryzyko się opłaci. Oczywiście ja go zaraz otworzę, przeczyszczę go trochę i w środku, i na zewnątrz i zobaczę, co on tam ma. No bo wiadomo. Bo może się okazać, że chodzi, chodzi, a za chwilę przestanie chodzić, tak? No. Dobra, weźmy Bomber. Czy to jest ten Bomberman? Nie pamiętam, czy on nie wymaga czasem... No właśnie, a nie. Myślałem, że wymaga większej ilości pamięci. A jednak idzie. <clears throat> Dobra, a słuchajcie, w międzyczasie o takie coś mi jeszcze dzisiaj przyszło. Kubek do Atari. Discover what you and Atari can do. Odkryj to, co ty i twoje Atari potrafi. Tu jest Heat Sensitive Ceramic Mug, czyli podejrzewam, że on się zmienia, to, co jest wyświetlane w momencie, jak nalewamy wrzątek. Takie fajne, patrzcie. Też taka ozdoba. Dobra, no widzimy, że właściwie to wszystko fajnie chodzi. O, to dobra. Fajna gra. No, całkiem fajne. Kurde, chyba sobie w to pogram. O, wiecie co, ja trzymam prawą ręką telefon, a lewą macham tym <laughs> joystickiem, więc no to może być trudne. <laughs> Dobra, jedziemy. O cholera, no i pięknie, już mnie rozwaliło. Spróbujemy jeszcze raz. No dobra, słuchajcie, no okej, więc zakup jest udany. Atari 800XE będzie tutaj stało obok 65 i 130. Zaraz wam pstryknę fotkę. Dziękuję osobie, która mi to sprzedała. Pozdrawiam oczywiście również bardzo serdecznie. No i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Hej, na razie.